pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. Prosta pięćdziesiąt. Lewy dwa syf. Lewy dwa syf. Do z uwagą prawy cztery zacisk syf. Z, z uwagą prawy cztery zacisk syf.
Ale syf.
Z uwagą prawy cztery zacisk syf. Prosta sto. Prosta sto. Lewy pięć późno prostój. Lewy pięć późno prostój. Lewy pięć późno prostój. Uważaj, lewy pięć późno prostój do lewy sześć prosta sto. Lewy cztery trzymaj prawą. Lewy cztery trzymaj prawą. Do lewy pięć. Do z uwagą prawy trzy środkiem. Do z uwagą prawy trzy środkiem. Do lewy sześć. Do lewy sześć. Do lewy nawrót jeden. Lewy nawrót jeden. Do z uwagą prawy. Lewy nawrót jeden. Z uwagą prawy trzy ogień. Z uwagą prawy trzy ogień. Prawy trzy ogień. Dobra.
O kurwa, ale niebezpiecznie tu jest na końcu. Gdzie jest ta?
Jedziesz, jedziesz.
O, wyrzuciło mnie na nawrocie, wiesz?
Piąteczka. No wiem, ale dobrze, bo tam płytą jeszcze ten.
Opóźniłem hamowanie, jebnąłem płytą, tak.
Ale było okej. Paweł tylko.
Wow, nie mogliście czterdziestu dziewięciu zrobić, bylibyście pierwsi.
Poważnie?
O, czyli nieźle.
Ja pierdzielę. Ale stres. A kto pierwszy?
Wy, dwunastka i czwórka. Wszyscy macie po pięćdziesiąt sekund.
To grubo.
My, my trzynastka i czwórka, tak?
Do...
Dwunastka i... A, dwunastka, tak.
Okej, to jedziemy. Dzięki bardzo.
Dzięki. Dwunastka, czyli lepiej od Andrzeja pojechaliśmy.
No. To nie jest źle. Kurwa, ale to sprzęgło jest takim mistrzem.
Pojechałem, wiesz co? Troszeczkę mi zdech, ale mimo to i tak było dobrze, dobrze.
Ale nie, ja mówię o zmianie w trakcie jazdy.
A w trakcie jeszcze, kurwa!
Kurwa, fu, dobra, fu, kurwa, idzie dzida, w ogóle nie schodzi z obrotu.
Wyłącz, wyłącz. Bo nam...